16 marca 2019 roku w Odessie Narodowe Kulturalne Stowarzyszenie Polaków Polska Nuta oraz inne polonijne organizacje złożyły kwiaty pod tablicą tragicznie zmarłego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Lecha Kaczyńskiego. Uroczystość zaszczycił swoją obecnością nowy ambasador nadzwyczajny i pełnomocny Rzeczypospolitej Polskiej na Ukrainie pan Bartosz Cichocki, któremu towarzyszyli przedstawiciele Konsulatu Generalnego Polski na czele z pełniącym obowiązki konsula generalnego panem Andrzejem Szmidke.
I my się pochylimy razem przed prezydentem Kaczyńskim. Bardzo dziękuję. To moja pierwsza wizyta w Odessie jako nowo mianowanego ambasadora. Nadchodzi ciężka dla nas Polaków data 10 kwietnia i chciałem oddać cześć prezydentowi Kaczyńskiemu i w jego osobie też wszystkim, którzy wtedy zginęli pod Smoleńskiem. Ale dobrze, że nas ta pamięć jednoczy. To jest tragiczny dzień dla nas wszystkich, czy mieszkamy w Polsce, czy mieszkamy na Ukrainie, czy mieszkamy w Rosji. Polacy są wszędzie właściwie na świecie. I dobrze, że się spotykamy i że się widzimy. Ja będę w Kijowie pracował dla państwa. Proszę pamiętać, że macie w Kijowie zawsze otwarte drzwi. Mam nadzieję, że panowie konsulowie tutaj dobrze się sprawują, grzecznie, tak?
Odczuwamy, zawsze odczuwamy wsparcie.
Wspierają. No dobrze. To dobrze.
Najlepszy jest.
Najlepsze relacje z konsulatem.
No. Uff, no bo już byśmy tu inaczej porozmawiali. Nie, śmieję się oczywiście.
Polska rodzina.
Bardzo, bardzo, bardzo właśnie polska rodzina. Także ta rodzina też ma swoich członków w Kijowie. Proszę nie mieć wątpliwości, że zawsze chętnie przyjmiemy, wesprzemy. To wiem, że niektóre sprawy no, trzeba rozwiązywać w Kijowie, bo administracyjne niektóre procesy, niektóre decyzje zapadają w Kijowie, więc jeśli tutaj państwo konsulom przekażecie informację, że jest potrzebne jakieś wsparcie w Kijowie, to konsulowie natychmiast się ze mną skontaktują, żebyśmy mogli, czy to, nie wiem, w jakichś zajęciach dla dzieci, żeby miały jakieś pomieszczenia, czy jakiś chór, czy nie wiem, to będziemy mieli spotkanie po mszy później z przedstawicielami Polaków, to chętnie też posłucham, jakie są, co potrzeba w najbliższym czasie.
Właśnie. I też. Oczywiście, tak.
Bardzo jeszcze raz dziękuję. Oj, przepraszam, tak tyłem stoję do niektórych. Bardzo dziękuję za przyjście, za to, że mogłem się z Państwem poznać. No nie każdemu uścisnę dłoń, ale z czasem mam nadzieję, że każdemu. A na razie na ręce pani prezes składam podziękowania za piękne kwiaty i za wspólną chwilę skupienia pod piękną tablicą.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję.
Cieszę się, że też Odessa dba i też, że Odessa no, pamięta o nas i daje nam taką możliwość, żebyśmy się spotykali.
Dziękujemy, że na początku swojej kadencji pan zaszczycił swoją obecnością akurat Odessę. Cieszymy się, dziękujemy bardzo.
To ja jestem zaszczycony, to ja bardzo dziękuję.
Polska Nuta jest bardzo z tego dumna.
Bardzo się cieszę i liczę na Polską Nutę, na wszystkie inne polskie organizacje, że będziemy dobrze współpracować.
Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję serdecznie wszystkim.
Dziękuję.
Polska Nuta życzy ambasadorowi powodzenia na nowym stanowisku oraz osiągnięcia sukcesów w jego działalności.